Uproś im mądrość w wyborach, siłę w trudnościach i serca otwarte na Boże działanie. Niech w naszym domu zawsze króluje zgoda i wzajemny szacunek, a miłość Boga niech będzie fundamentem wszystkiego, co robimy. Bo Ty, święty Judo Tadeuszu, jesteś świadkiem, że nawet z najtrudniejszej sytuacji Bóg może wyprowadzić dobro. Nie zostawiasz nikogo, kto zwraca się do Ciebie z ufnością. Twoje imię stało się symbolem nadziei dla tysięcy ludzi na całym świecie. Kiedy wszystko zawodzi, Ty pozostajesz przy nas. Kiedy nie ma już siły do walki, Ty przypominasz, że Bóg działa także w ciszy i w ukryciu. Święty Judo Tadeuszu, dziś powierzamy Ci nasze sprawy, te małe i te, które wydają się beznadziejne. Uproś dla nas łaskę pokoju, nadziei i cierpliwości. Niech Twoje wstawiennictwo przyprowadzi nas bliżej Boga, który zawsze słyszy nasze wołanie, nawet jeśli odpowiada inaczej, niż oczekujemy. Napisz w komentarzu: Święty Judo Tadeuszu, pomóż mi w mojej trudnej sprawie i uproś mi potrzebne łaski. Abyśmy wspólnie mogli modlić się za wszystkich, którzy dziś potrzebują nadziei i Bożej pomocy. Święty Judo Tadeuszu, Ty, który jesteś znakiem nadziei dla zrozpaczonych, przychodzimy do Ciebie, bo wierzymy, że Twoje wstawiennictwo może przemienić każde serce i każdą sytuację.